Siema, pod ostatnim filmem miałem prośbę, żebyście napisali części FNAFa i ja je ocenię, więc dziś się tym zajmiemy. Zaczynamy klasycznie, czyli FNAF jeden. Nie mogę dać mniej jak dziesięć, bo to pierwsza część gry jest po prostu nostalgiczna. No dobra, teraz FNAF dwa. Jest mega dobre. Ale niestety jest tam balon śmieć, lecz i tak dziesięć na dziesięć. No to pora na FNAFa trzy. Jest dobre, lecz nie tak jak jeden i dwa, więc takie siedem na dziesięć. No to jedziemy z czwórką. Jest mega dobre i straszne, więc dziesięć na dziesięć. A tak poza tym to...
Zawsze w jedynce. Nie oddychał przecież!
No to lecimy z Help Wanted. Nie mam V R X D, ale oglądałem youtuberów. I jest fajne osiem na dziesięć. No to Security Breach. Ogólnie to jest mega fajne, bo jako pierwsze sprawia, że można chodzić po pizzerii, ale brakuje strasznych rzeczy, mocne osiem na dziesięć. No to czas na Secret of the Mimic. Ogólnie nie grałem, ale chyba fajne, więc nie dam rady dać oceny. To tyle i pa!